<laughs> Zobaczcie, jak nasza myszka wyrosła. No, zmężniałaś. Zmężniałaś, futerka dostałaś. Jesteś już długo zdrowa, no. Długo jesteś już zdrowa. Mordkę masz taką futrzaną. No, taki masz takie jasne oczy, zobacz. No, cieszę się. Taka byłaś słabiuteńka. Taka byłaś słabiuteńka, jak do nas przyjechałaś, no. <laughs> Przewracałaś się o własne kopytka. Przewracałaś się o własne kopytka. A teraz co? Taki duży z ciebie kucyk wyrósł. Ile ty u nas jesteś? Chyba cztery miesiące, albo jakoś tak. Dalej masz te krzywe ząbki? Dalej masz te krzywe ząbki? <laughs> Ale jesteś ładny. Chodź tutaj, tak słoneczko, żeby cię było dobrze widać. No. I Milka tutaj też z nami jest. No. Takie same teraz jesteście, dziewczynki. Podrosłyście. Podrosłyście bardzo. No. Fajnie na śniegu jest. Fajnie. Jak nie ma wiatru, to jest fajnie. Słoneczko świeci. Nie ma też błota. Przyjemniej jest dużo. Dużo przyjemniej. No, ja to nie lubię deszczu. Wy chyba też. <laughs> Wy chyba też nie lubicie deszczu, co? No, ale masz futerko gęste. Taka fajna dziewczynka z ciebie się zrobiła, no bo masz torebkę w oczku. A już dobra. Nie da się tak łatwo odczepić. No, chorowałaś, chorowałaś na początku. Pani doktor przyjeżdżała do ciebie co trzy, co cztery dni, a teraz inne źrebaczki w stajni stoją zasmarkane, a ty tutaj sobie łazisz, łazisz. O, jaka ciepła jesteś od tego słońca, taka brązowa, to nagrzewasz się, no. Idziemy zobaczyć do twojej mamy, co u niej słychać. Idziesz ze mną, chodź. Chodź. No chodź. Chodźcie, dziewczynki. No. Chodźcie, chodźcie. Chodźcie za mną. No chodźcie. No chodźcie. Chodźcie do mamy. No chodźcie. No, tu jest krówka i Marianka. Mamy. Mamy zajęły się jedzeniem. Proszę bardzo. Cała morda schowana w sianie. Cała morda schowana w sianie.
No. Krówka też ma piękne futro gęste. O, ty to jesteś ładna też. Córeczka ładna i ty ładna. Córeczka jest ładna i mama jest ładna. I twoja córeczka też jest ładna i ty też jesteś ładna. No. No, a reszta przedszkolaków w stajni siedzi, bo są troszkę zasmarkane. Krówka z Milką jest tutaj. Myszka z mamą. No. Ale tamtym też się już poprawia. Też niedługo przyjdą chyba tutaj do was. Mi się wydaje, że jeszcze ze dwa, dwa, trzy dni posiedzą i do was tutaj przyjdą. No. Ty, ty, ale się cieszę, <laughs> że ty jesteś taka fajna, zdrowa, silna, urosłaś już. Może mamę przerośniesz na wiosnę, co? Przerośniesz mamę? Myszka. Przerośniesz mamusię? Zobaczymy. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie wszystko. O, idzie i Milka do nas. Pewnie myśli, że tu jakieś marchewki są albo co. Takie tutaj jest zbiorowisko kucyków. Takie tu jest zbiorowisko ładnych kucyczków. Tak. <laughs> Też cię interesujesz, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? No. Zobaczcie, jakie one są ładne. Dwie mamusie i dwie córeczki. Dwie mamusie i dwie córeczki, tak? O, ty to jesteś fajna mama, gruba. Gruba mama z ciebie jest. Cały dzień przy sianie. To musisz być gruba. No. <laughs> Ale dostałaś tej sierści na mordzie, myszka, to naprawdę wyglądasz inny koń, inny koń, a pod spodem chuda mordka troszkę. A z tym futrem to wyglądasz naprawdę fajnie. Naprawdę fajnie. Tutaj domowe przedszkole ma super warunki. Taki duży tu jest padok i tam jeszcze w tym lasku, w lasku, nie wiem, z cztery pięć tysięcy metrów, tak? Macie swój prywatny karmnik. Macie swoją prywatną wiatę, proszę bardzo, z lizawką. I tutaj jeszcze taką mniejszą wiatę, no. Także macie tutaj super. Tutaj zazwyczaj stoją, kiedyś tam stały od drogi, ale teraz tutaj stoją, stoją wszystkie mamy ze swoimi ze źrebakami podrośniętymi. Tylko ak- aktualnie trzy, trzy, trzy parki są lekko zasmarkane i stoją w stajni.
Ale jeszcze parę dni tutaj przyjdą. <laughs> Ty to wyglądasz z mordy jak żubr. Jak żubr wyglądasz z mordy. Także one tutaj wszystkie sobie stoją, mają taki swój prywatny wybieg. No te źrebaki to tak, żeby ktoś nie kopnął je czy coś, chociaż już teraz podrośnięte są źrebaki. No kurdupelek jest tylko mały, a reszta źrebaków to już jest takich dużych, dużych. No, takich dużych jak ty. Takich dużych jak ty. Też ty jesteś. Także dziękuję jeszcze raz za to, że pomogliście uratować te wszystkie rodzinki. O, proszę bardzo. No skaczemy, skaczemy. Hops, hopsa, sasa.